Jakie wrażenia z warsztatów?
Było bardzo dużo pozytywnej energii, było bardzo zabawnie. Uczestnicy, mam nadzieję, że byli zadowoleni, dużo się śmiali i mam nadzieję, że wynieśli sporo z tych zajęć dotyczących twórczości.
Czy sama idea, propagowanie właśnie uczenia się przez całe życie połączone z taką ofertą rozrywkową, uważa Pani, że to jest słuszne połączenie?
Mam taką nadzieję, że będzie to impreza cykliczna i że będzie działa się ciągle, wciąż i nieustannie, że uniwersytet będzie jej partnerem, ponieważ uczenie się przez całe życie skutkuje tym, że czujemy się lepiej, jesteśmy w lepszej kondycji ogólnie, psychicznej, fizycznej, także mam nadzieję, że tak będzie.
Jakie wrażenia po warsztatach, które Pan prowadził przed chwilą?
Myślę, że bardzo pozytywne i z obu stron, prawda? Czyli miło się współpracowało, myślę również, że uczestnicy byli zadowoleni, chociażby ciągle nie mogę wyjść, bo ciągle są pytania dodatkowe, informacje, także chcemy się uczyć, ciągle chcemy się uczyć, kochamy się uczyć, nie potrafimy żyć bez nauki, nie znosimy się nudzić.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
To jest wszystko, co robimy, czytamy książki, oglądamy telewizję, to też jest nauka. Też jest nauka, a okazuje się, że musimy uczyć się coraz więcej bardzo trudnych informacji i nagle okazuje się, że mimo, że się uczę, nie pamiętam.
Mhm.
Więc po prostu osoby coraz częściej chcą się uczyć skutecznie, w związku z tym przychodzą na takie warsztaty, żeby się dowiedzieć, jak efektywnie, wesoło i szybko się uczyć.